Z dwustu siedmiu studentów uzyskało dyplomy z określonych dziedzin, jeśli chodzi o nauki o zdrowiu. Więc to są kierunki położnictwo, ratownictwo medyczne, dietetyka i pielęgniarstwo, pierwszy i drugi stopień.
Ukończyłam kierunek ratownictwo medyczne. Dyplom uzyskałam z wynikiem dobry plus. Jeśli chodzi o sam przebieg studiów, no nie ma co ukrywać, jednak to są studia z zakresu medycyny, więc nie było to do końca banalny kierunek i banalny gdzieś tam przebieg cały studiów. Ale przy dobrej determinacji powiem szczerze, że naprawdę całkiem sprawnie to wszystko przebiegało.
Studia przebiegły w dość ciężkiej atmosferze, ponieważ my byliśmy tym rocznikiem, w który bezpośrednio uderzyła pandemia, więc było trudne połączenie nauczania stacjonarnego z nauczaniem zdalnym, gdzie nauczanie stacjonarne w przypadku tego kierunku jest bardzo istotne.
Skończyłam studia z dietetyki pierwszego stopnia, teraz jestem studentką drugiego stopnia tutaj na magisterce, która się niedawno otworzyła. Jestem bardzo zadowolona i zachęcam wszystkich, którzy interesują się dietetyką, zdrowym żywieniem, zdrowym stylem życia. I też ze względu na to właśnie, że jestem zadowolona, zostałam tutaj na drugi stopień, kontynuuję. Interesuję się dietetyką kliniczną i bardzo chciałabym w przyszłości pomagać pacjentom w szpitalu.